Oczywiście jeszcze się wszyscy bawią do doczyszczanie, do doposażanie. No i czekają na to wielkie wypłynięcie.
Piotr Harasim w barwach Warmii i Mazur, Kazimierz Burgat, komandor Jacht Klubu Polski Olsztyn. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Nasi żeglarze są już w pełnej gotowości do żeglowania w tym sezonie?
80% łódek jest na przystani, tych, którzy stale u nas bytują, czyli cumują. Oczywiście jeszcze się wszyscy bawią do doczyszczanie, do doposażanie. No i czekają na to wielkie wypłynięcie, które są prawie codziennie.
Regaty, imprezy żeglarskie, Błękitna Wstęga, czy też zawody dedykowane najmłodszym zawodnikom, to takie wasze sztandarowe imprezy. Czy w tym roku nie będzie inaczej? Również się przygotowujecie do organizacji tego typu przedsięwzięć?
Ja sądzę, że w tym roku będzie troszeczkę bardziej nas zmuszała sytuacja, może zmuszała w sensie pozytywnym, jako że już nie mamy tu ograniczeń osobowych, bo minęły te trudności z pandemią. Więc wrócimy do Błękitnej Wstęgi, dlatego że to jest taka ciekawostka. Ona się nazywała swego czasu już Błękitna Wstęga Jeziora Krzywego. I my powtarzamy tę nazwę, jako że co prawda już w słownictwie olsztynian jest słowo jezioro Ukiel, ale jako że wstęga była zaczęta dawno, dawno temu i miała swoje imię Krzywe, i u nas będzie Krzywe. Jest to fajna tradycja, bo to jest zabawa tak zwana long, płyniemy do końca jeziora, wszystkie łódki razem, później różnymi metodami się je ogranicza, kto jest lepszy, a kto gorszy. Natomiast jeżeli chodzi o pozostałą imprezę mocno sztandarową, taką znaną już wszystkim olsztyniakom, wodniakom, to są obchody niepodległości. I 11 listopada od wielu, wielu lat jesteśmy jedną, a może nawet jedyną przystanią, która w tak późnym okresie czasu robi bardzo duże zawody, których naprawdę jak na okres mocno prawie że zimowy uczestniczy wiele żeglarzy. Są też oczywiście planowane i sądzę do zrealizowania imprezy około tych dużych, czyli dla dzieci z okazji Dnia Dziecka. Teraz mamy gości dzieci z Niemiec, więc być może te dzieci też popływają w tej zabawie. Mamy też taką imprezę związaną z wrześniową, która się mówi o tak zwanym Pucharze Komandora. No, sobie życzę i wszystkim innym, żeby uczestniczyli, a nam, żeby się udało.
Panie Kazimierzu, nadal znajdujecie Kandydatów, amatorów, tak, przygody pod żaglami? Jest zainteresowanie żeglarstwem? To się utrzymuje?
W tej chwili zainteresowanie żeglarstwem przybrało mocno na sile, ale ja bym troszeczkę tutaj przekwalifikował tą odpowiedź, jako że ja bym mówił o wodniactwie. Jako że jak swego czasu na każdej jednej przystani można było ich rozpoznać, przystań z daleka, po ilości masztów. Teraz już nie po ilości masztów, tylko po ilości łódek. Mniej więcej połowa łodzi, na większości przystań to łodzie motorowodne.
Jest teraz chyba taka moda właśnie na te łodzie z silnikami, prawda?
No pewnie, może dlatego, że dostępność tych łodzi i w miarę sensowne ceny doprowadzają, że no, ludzie, którzy chcą się pobawić, bawią się nie tylko w żeglarstwo, ale to nie jest jakaś uszczypliwość, że ktoś przechodzi z żagli na motorówkę. Sądzę, że taki jest czas. No, mieliśmy <laughs> telewizor czarno-biały, mamy kolorowy.
Tym bardziej, że to żeglarstwo to wydaje mi się, że to taka forma tradycji rodzinnych. Żeglował dziadek, żeglują rodzice, to żegluję również ja, prawda?
I słusznie pan to mówi, bo to bardzo, bardzo często się powtarza. Powtarza się od tak zwanych młodego wieku, gdzie tata niejednokrotnie z synem czy z córką robi papiery żeglarskie, czyli uprawnienia i razem żegluje, razem kupuje i później chyba to się tak przekłada z pokolenia na pokolenie. Sądzę, że jakieś 40% żeglarzy, które ja przynajmniej z nami, z nimi się to jest pokoleniowe.
Dlaczego warto do was przyjść i spróbować, prawda? W otoczeniu tak tych bardziej doświadczonych.
Dlatego, że staramy się być normalnym klubem. A co to znaczy normalnym? Żeby nie napinać się, że mamy pokazać, jakie są tradycje w klubie, jakie są metody oddziaływania na poszczególnych żeglarzy, żeby byli wobec siebie grzeczni, pomocni, żeby ci żeglarze to byli tacy, tak jak się mówi wszędzie wokoło, że jedne te pozdrowienia hoj mówi samo za siebie, że się wszyscy razem znamy. W tej chwili ta wielka komercja, możliwość dostępu do sprzętu za nieduże pieniądze powoduje to, że jest odejście od klubów. Nie ma takiego parcia. Kiedyś do klubu trzeba było należeć po to, żeby skorzystać z sprzętu, żeby mieć takie czy inne możliwości użytkowania. W tej chwili nie. Przychodzi człowiek i każe sobie siodłać konia, no coś takiego. A my mówimy, proszę do nas, powiemy, jak wygląda kindersztuba, co to znaczy etykieta żeglarska, na czym polega nawet cumowanie łodzi, kiedy mówimy dzień dobry, a kiedy do widzenia, kiedy się wysiada z łodzi, kiedy wsiada. To są takie niby proste.
Wydaje się, że to oczywiste sprawy.
A właśnie nie. To tak samo czy musimy wiedzieć, kiedy krawat pasuje, a kiedy nie. No więc to są ludzkie sprawy, ale ludzkie przekierowane na poziom żeglarzy.
Sezon za pasem. Zachęcamy do żeglowania, zachęcamy do zapisywania się do takich klubów, o których właśnie mówimy. Nasza rozmowa do obejrzenia na portalu www.kopernik.tv. Kazimierz Burgat, komandor Jacht Klubu Polski Olsztyn. Dziękuję za rozmowę.
Również dziękuję bardzo.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.